Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Spajki i witam was bardzo serdecznie na brodaci kropka net, na serwerze Legacy, na którym się obijam ostatnio. Jestem tego świadom, chill. Dobra, dzisiaj taki będzie znowu odcinek, gdzie się chwalę rzeczami i tak dalej, ponieważ zrobiłem jedną małą rzecz, którą chciałem zrobić od jakiegoś czasu, ale nie chciałem tego robić za czasów laptopa, bo wtedy by mi F P S-y spadły w dół jeszcze bardziej niż i tak tam było. Teraz mogłem sobie to zrobić, więc yy, tak, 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 tak. Więc na początek powiem, że jak, jak nie subskrybujecie tego kanału, to w tym momencie to zróbcie, bo wiem, że część osób, która mnie ogląda, duża część yy, mnie nie subskrybuje. Więc dobra, na początku co tutaj mamy? Mamy, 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 znaczy tutaj w sumie to się nie zmieniło chyba nic. Nie kojarzę, żebym tutaj miał jakikolwiek nowy podpis. Broda Melina cały czas jest, te podpisy nadal tu są. Co się zmieniło natomiast? Zmieniło się to w, prawda, tej sali z itemami. Może niekoniecznie yy, na tej ściance, chociaż nie jestem pewien, tutaj chyba nie mam wszystkich tych, tych za happy hour na tym podserwerze. Tak czy siak, ale mam na przykład kwiaty dla młodej pary, to było z ukośnik ślub, które nie działało, z czego odcinek był też. Dostałem swoją głowę, ale to jest głowa od Hazepuniek, więc dzięki za tą głowę, mimo że to nie jest moja, znaczy jest mój skin, nie? To tyle. I tak to, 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 to z, z tych itemsów to chyba za bardzo się tutaj nic nie zmieniło. Ale, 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 pyk! Rozwiesiłem swoje itemy. Wszystkie kolorowe itemki, które posiadałem, rozwiesiłem, prawda? Już nie są w skrzynkach tutaj. I różnicą jest to, że tych skrzynek, znaczy tych itemów z, e, ze spawna nie, nie rozwiesiłem, bo miejsca na to za bardzo nie mam. Więc jak się po prostu tutaj tak przejdziemy, prawda, to mamy tutaj, prawda, wszystkie te itemki z Magenta case'ów. Znaczy nie są wszystkie, ale wszystkie, które posiadam w ten sposób, co nie? Tutaj z Color Case'a mam e, itemki takie, jakie tutaj sobie można, prawda, ładnie zobaczyć. Te itemy będę chciał przenieść do galerii, bo w sumie mogę przejść do galerii. W galerii się nie zmieniło. W zasadzie to nic się nie zmieniło. Galeria jest jaka jest nadal. Ale spokojnie, spokojnie. Dowiedziałem się, że nie ma w ogóle kasyno Iron Bloku. Nie wiem, czy o tym mówiłem, czy nie, ale taki blok nie istnieje po prostu. No, więc tutaj mamy color case'a po prostu. Brakuje mi kilku jajek na pewno. Z Magenta case'a tak samo mi brakuje rzeczy. E, tutaj są powtórki moje jakieś, więc na to, na to nawet się nie patrzy. Prawda? Po tej stronie mamy Star Case'a. Też nie mam za dużo itemów, ale, ale jest, prawda? Niebieskie chyba mam wszystkie, fioletowe chyba też. Bo do Star Case'a nie da się zajrzeć, nie da się zajrzeć. A szkoda. Szkoda, że nie da się spojrzeć, jakie itemy mogą wypaść.
Yy, tak, więc to się prezentuje w ten sposób, więc teraz ta hala nie jest taka pusta. Tutaj jest Christmas Case oraz Gift Case na jednej ścianie, oddzielone tutaj odpowiednio. Z nich mi... Wydaje mi się, że z Christmas Case'a brakuje mi tylko brody Mikołaja. Jest to to samo co broda Merlina, tylko po prostu podpis inny, więc tylko chyba tego mi brakuje, o ile się nie... Chociaż... Nie, czerwone itemy tutaj mam, tak, tu są różowe. Trochę chaotycznie to porozwieszałem, ale miejsca nie miałem. Z Gift Case'a mam za to mało rzeczy. Niestety, no ale coś zrobić. Nie losuję za bardzo. No, zrobimy sobie losowanie jeszcze z Magnificent Case'a na pewno, jak coś, na tym odcinku. Tutaj mamy Hunter Case'a. Też itemów nie za dużo. Kilka, trzy fioletowe i pięć niebieskich, więc tak malutko. Tutaj mamy Ocean Case'a, czyli też, no niestety, tak samo mało przedmiotów jak tu. Nawet jeden mniej chyba, o ile się nie mylę. A nie, tak samo ilością chyba wychodzi. No i mamy tutaj, proszę Państwa, Magnificent Case, gdzie no... Z niego, z niego mi brakuje na pewno rzeczy. Z niego mi brakuje rzeczy kilka, ale ma na przykład koronę, co w obecnych czasach może niekoniecznie jest najlepsze, ale... <laughs> No, mm, mam chyba wszystkie niebieskie, wszystkie fioletowe, o ile się nie mylę. Z różowych chyba mi brakuje jednego jakiegoś, ale mogę się mylić. Z czerwonych jednego chyba też mi brakuje, no i brakuje mi... Czegoś jeszcze mi brakuje chyba z, Ma- z Magnificent Case'a, o ile się nie mylę. No ale na razie to się tak prezentuje po prostu. Na shaderach całkiem fajnie to wygląda tutaj doświetlone, ale dobra, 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 bo mam Magnificent Case'a, mam jednego Magnificent Case'a, mam więcej Magnificent Case'ów, jak widać. Mam ich cztery do otwarcia. Więc wydaje mi się, że w tym miejscu możemy sobie zrobić taki krótki opening, zobaczyć, co mi wypadnie, prawda? No i, i cóż, lecimy, lecimy, lecimy. Bo nuż widelec, może coś dobrego wypadnie. No. Kilo pierwszej potrzeby to nie, dekapitator to nie, to nie, miecz treningowy, no miecz treningowy mam bodajże, o ile się nie mylę. Tutaj, te. Lecimy z kolejną skrzynką. Pyk, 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 pyk. O, włoski? Nie, nie włoski, nie włoski. Czym było coś? Nie, to to, to było. No, niestety kilo w pierwszej potrzeby, który mam tutaj. Także, no niestety. Pyk, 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 pyk. Robimy losowanko dalej, losowanko dalej. No, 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 no. No, tu nic dobrego nawet się nie przewinęło za bardzo. Twardą klatę też mam. Dobra, robimy ostatnie losowanie w takim wypadku, no bo, bo tak. Chwila prawdy. Chwila prawdy.
Łopata do odśnieżania. Mam ją co prawda, ale miło ją dostać. To tyle było z openingu chyba, jak ogarniam. No, nie mam, nie mam więcej, więc sobie tyle z tego openingu zrobiliśmy. Eee, więc te powtóreczki tutaj trzeba, tu miejsce jakieś kurczę, to też, tu itemów ze spawna też, bo, znaczy tych startowych w ogóle też nie daję, bo po co? Dobra, po prostu to tutaj e, wrzucę sobie te itemki. Ostatnia kartkówka, czemu mam tyle tej ostatniej kartkówki? Hmm. No nie wiem. Dobra, ee, czy coś jeszcze chciałem zrobić? Hmm, czy coś się w ogóle tu zmieniło? Tej ściany w ogóle nie aktualizowałem, mimo że donate'ów jest znacznie więcej i tak dalej. Ta ściana jest w ogóle niezaktualizowana, w domku w ogóle nie jest nic zaktualizowane chyba. Ale no głównie jak już gram to multiblock, chociaż też się obijam nawet z tamtym trochę, jak już to live'y robię. Ale właśnie, tak a propos live'ów, jak już tak wspomniałem, zanim skończę odcinek, bo jeśli nie wiecie, moi mili, moi drodzy, bo nie oglądacie innych filmów czy coś, to po pierwsze, mam swój serwer Discorda, link macie w opisie, na niego zapraszam, bo wtedy na pewno dostaniecie powiadomienie i o odcinkach, i o live'ach. A co do live'ów, to też to, co mówiłem na, na nowym filmie, a może ktoś nie widział, bo coś, live'y robię na Twitchu teraz. Oczywiście z Minecraftów mam w planie robić nadal na YouTubie, ale dużo rzeczy robię na Twitchu. Także zapraszam bardzo serdecznie na Twitcha, bo tam się dzieją rzeczy. No. I to byłoby chyba na tyle. Także dzięki za oglądanie tego mojego odcinka. Chciałem po prostu pochwalić się, że zrobiłem tutaj w końcu tą taką yy, tą halę z tymi podpisami. Wygląda to już przynajmniej ładnie. Nie jest to już takie puste, więc no. Na pewno będę to przenosić do galerii yy, swego czasu, ale na ten moment będzie sobie to siedzieć wszystko w tym miejscu. Także no, to byłoby ode mnie tyle. Dzięki serdecznie za oglądanie. Jak się podobało, to łapka w górę za ten odcinek o niczym. I widzimy się w następnym materiale. Komentujcie, subskrybujcie, linki macie w opisie. No i oglądajcie inne filmy. To jest fajne. Są fajne. Tam mam fajne filmy. No, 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 no. Trzymajcie się, cześć, no i do zobaczenia. Pa, pa.